Dobra, będę grał postaciami, którymi nie umiem grać.
Skąd miałem wiedzieć, kim ty nie umiesz grać?
No, ja umiem grać tylko tym jednym. Tym Japończykiem, który pierdzi.
<laughs>
No serio, właśnie zauważyłem dopiero jak...
No przecież ja ci mówiłam o tym.
No ale ja myślałem, że to inny, ale to on. Czasami jak wstaje po końcu rundy, to tak pierdzi.
O matko.
I właśnie nie wiem, czy to może po prostu chodzi o to, że jego strój taki.
Nie.
Tak.
Myślę, że on tak z wysiłku robi.
Myślę, że się nie znasz.
Kropek. Weź.
No i co, kogo bierzesz? Mmm, ostro. A, myślałem, że brać.
Nie, no to mogę ją wybrać.
Znaczy nie no. Weź kogo chcesz, żeby potem nie było. O, tym nie grałem, może być fajnie. Cowboy.
A co to za są?
No to są właśnie te wariacje. Każda z postaci i każda wariacja ma inne ciosy.
A jeśli jest coś na twarzy zmienia, nie mogę jej odwrócić.
No. A czy to ważne?
Dlaczego nie mogę?
No maskę chyba ma w jednym, a w jednym nie ma.
Dobra, wezmę bez maski.
Erron Black.
Kotek! <laughs>
Słodko. Możesz wybrać arenę.
Ja?
No.
Dlaczego?
No bo pierwszy gracz.
A jestem playerem pierwszym.
No.
No, nie wiem, co jest epickie.
A, to po prawej. To jest fajne. Tam można rzucać staruszkami. Jest za to trofis.
O Boże.
Pozwolę ci rzucić, dostaniesz trofeum.
Nie. A jak się rzuca? Tym.
E, R jeden. Jak podejdziesz, to, to wiesz, miga.
No wiem, miga, miga.
No. Miga.
Migus.
No właśnie fajne są te intra.
Crownless queen.
I'll fashion one for your bones.
You'll die trying.
Ząbki.
Round one.
Słodko.
Fight.
Nie bij mnie. O, tutaj on się świecił przez chwilę i co wtedy?
No i wtedy jak znajdziesz R jeden, to możesz coś z nim zrobić. Od tego się po prostu chyba odbijasz i przeskakujesz. R jeden. O i tą staruszką można rzucić.
No dobrze. Którą to co chodzi?
No.
Bo ja ciągle podskakuję, o. Kurde, nie umiem nic robić w tej grze. No co ty robisz, panie?
Strzelam. A!
Ej, jak to?
Kurde, ja znam ciosy tylko do swojego i wklepuję je, a to nie zawsze działają. A!
Boże, ale słabo.
E!
Co to kurde jest? Co ty rzucasz? Jakieś pineski? Jezus Maria, no. Wal się.
Ops.
Wow.
Ej no. Co to?
Jego jeszcze nie widziałem, tego X-raya.
No, ze mną poznałeś.
O, możesz zrobić swojego.
Co to był mój? A. Eee. Wzięłam trochę gryza, jak pozwolisz.
Proszę bardzo.
Kurde, maszowanie batonów. Uhu!
Tak to działa, no. Niestety, jak się nie umie grać.
Dzięki.
Znaczy, no ja też nie umiem. O, to było
O, widziałeś? A ci zrobiłam niechcący.
Widziałem rzut. A! A, chciałem wyciągnąć shotguna. A!
Oż ty chamie! Halo!
Milena. Znałem kiedyś jedną Milenę. Ale miała... Miała w sumie podobne zęby.
Milena? No, też taką znam, była wredna bardzo. Ciągle do mnie strzelasz, pajacu.
E, spokojnie.
Halo, nie wolno tak. O, ale fajnie zrobiłam, tak nogami.
No. A, nie to. E, nie blokuj moich ciosów.
Ej, no możesz do mnie nie strzelać, to jest nudne. Co idiota.
No muszę wygrać. Fuck. Już ostatnia runda.
Ty, co ty robisz? Halo!
Rzut.
O nie, zaraz mi to zrobisz, kurde.
O! A.
Kurde, przestań mi tu rzucać takimi gównami. O Jezu, jesteś beznadziejny.
Czekaj.
Fakaj się.
O kurwa!
Bez...
Nie wklepię tego. Dół, tył, przód. Dół, tył, przód.
Jak na osobę, która gra już jakiś czas, to słabo!
O, ho, ho.
Uhu.
Po prostu długa sekwencja.
Słabo.
Następnym razem wklepię.
Ja tobie wklepię następnym razem.
Witamy. Jak, jakby co to pies. Serio. Nowego bierzemy? Znaczy nowych zawodników, czy to jest ci sami?
Nowego. Nowego.
Awesome.
Kim by tu zagrać w takim razie teraz?
O, wezmę tego, bo go nie lubisz.
Ale jeszcze go nie... Nie można wziąć.
Dlaczego? A, jest szary.
Bo trzeba no kod wpisać, a kod jeszcze nie działa, bo gra jeszcze nie miała premiery.
Smutek.
No.
Dobra, wezmę kobietę w mundurze. Boże, dlaczego ona się odwraca, kurde? Nie widzę, co ma na twarzy wówczas.
Ale co? Co to?
Dla mnie to istotne. Co masz na twarzy, kobieto? Co, też kobietą będziesz grał?
A co?
Co za facet.
No, o co ci chodzi? O, ma kij. Zajebiście.
Jest kobietą i ma kij.
A? No hej, witamy.
No i co? A.
Mam nadzieję, że stream się... A.
Niechcący wybrałam.
Właśnie chciałem zapytać, czy się nie tnie. Ale no może się niektórym ciąć, bo jest w H D i z tego co wiem, no jak się ma łącze troszkę słabsze, to może być z tym problem.
Raiden's princess.
Ale robię w H D dlatego, że chcę potem to wrzucić na YouTube'a.
I wasn't even prom queen. You shall be crowned nevertheless.
Hmm. No i widzisz, co zrobiłeś.
Ej, pomyliły mi się strony.
Myślałeś, że tak dobrze wyglądasz? Niestety.
No.
No kurde, możesz tą nogą nie machać.
O, słodziutko.
Słaba jest ta baba, w ogóle nie można nic z nią robić.
A!
Jezu, tak daleko jesteś, że nie można nic zrobić. Halo. O, tam coś było. O.
O, shit.
Boże, jaki mam ten.
O, co to było?
Nie wiem, ale przestań.
O. A!
No i kurde, zaraz mi zabijesz.
Wow, zajebiste.
Słabo.
Kitana wins. Może po prostu trzeba odczekać, aż się tam zbuforuje. I wtedy powinno pójść lepiej. Bo... A! Wszystko niby jest na zielono u mnie. W sensie, że powinno dobrze nadawać.
E, tam i tak nie ma co oglądać, ciągle przegrywam.
A! Ej, dobry.
Ej, fuck off!
Dobry cios.
O Jezu, nuda, no. Nuda! O Jezu.
O Jezu.
<laughs> Co to było?
<laughs> Nie wiem. Może...
Ej, no zużyłam swojego tego.
No.
W jaki sposób? Dlaczego tak?
No nie wiem, bo może to trzeba zrobić jakoś... Może musisz być blisko na przykład.
Byłam blisko.
Może za daleko. Ej!
No co robisz, no? Ej, no bez sensu. Ona w ogóle jakieś ma takie słabe te ciosy. No co nic nie robisz, no?
Wow. O, o! Czekaj. Może ona ma prostsze jakieś... O, są, wszyscy mają jakieś trudne.
No wybrałeś kolesia z najprostszymi ruchami.
Tył, przód, dół, dół. Chociaż to się nie przód. Tył, przód.
Wygląda, jakby tańczyła.
Kurde, za daleko. Tył, przód. Bo za blisko stałem, bo tam musi być średnia odległość.
Ciągle przegrywam, to smutne. Boże, tym sobie obrzydliwym może zagram.
Kano.
Piękny.
Ślicznie. A ja sobie wezmę w takim razie Liu Kang. I co, nadal się tnie? Czy jest już lepiej?
Już wszyscy wyszli. <laughs>
Znowu wybierasz arenę. Właśnie nie wiem, czemu zawsze ty wybierasz w sumie.
Bo jestem zajebista. Najlepsze wybory.
Yes!
I will end your miserable life. Like hell you will.
That's nice.
I will show you hell.
Coś czuję, że on będzie ciężki, ten koleś. O Jezu.
Wow.
Kurde, aż mi się... Fuck off!
Ło.
Kurde, czy on tylko skakać umie? Ja pierdzielę. O Jezus. Wiesz, ty ciągle wybierasz sobie postacie, którymi z daleka atakujesz.
Ale każdy w sumie może strzelać chyba w jakiś sposób.
Tak? Jakim przyciskiem?
No, kombinacją.
Kurde, nie wiem jaką.
O fuck, nie wkleiłem. Możesz sobie zobaczyć listę ciosów. Jak options naciśniesz.
Chcę to złapać, jak to się łapało.
R jeden.
No, wciskam i nic. Nie mogę. Nie mogę tego wziąć.
Hmm. A, masz za mało energii. Chyba. O Jezu, ej! Odwróciłaś moją uwagę.
Co, za, znowu rzucisz we mnie czy jakimś gównem?
You overestimate your skill.
Jakim gównem?
Świecącym. Dobra, no chodź. No, nareszcie.
O, o. Nice.
Ue. Coś oni mają z tymi krzyżami pękającymi. Ej, no. Pff, <laughs> jaki w ogóle ma krok?
Ej! Może, ale gramy jak łamany.
No, ja w ogóle nie umiem w to grać, więc nie mam jakiś tutaj...
Yeah.
Fuck off!
Ło.
O Jezu, weź się wal z tym gównem! Idź mi z tym!
Nie.
Uuu, idź mi z tym!
A, bu. <laughs> O!
Fuck off!
Może w końcu mi się coś uda.
Nie chcę się z tobą grać.
Dlaczego?
No bo ciągle przegrywam.
To wygraj.
No ale ty ciągle rzucasz na odległość tylko jakimiś gównami we mnie. Ty nawet nie umiesz sfiniszować. Halo! <laughs> O, aż się przewróciłam, no, słabo.
No nie wiem. Kurde, nie mogę wklepać tego fatality.
No se w... <laughs> No się podłubał.
Podrapał się po prostu.
Podłubał se w nosie. Świntuch.
Nie znasz się.
Prosiak.
Kto ma łatwy fatality?
Boż.
<laughs>
Cassie Cage, Jacqui Briggs.
O.
Zagram młodą.
Będą koleżanki z klasy.
O nie, Boże, to jest tutoriala. Nie, nie chcę tego.
To możesz cofnąć trójkątem chyba jeszcze. Tfu, kółkiem.
To ja chcę to.
Oh, it's on.
Welcome to the jungle.
Doskonale.
Hey, girlfriend. Ooh, we having a cat fight now? The boys are gonna love this.
No.
Round one. Fight.
Ła. Jak to się robiło? O, to chciałem zrobić.
Thanks, but no thanks.
Tarzan. Ui, a. Ej. Wow.
Masz.
Shit. Eee. Już rundę wygrałem?
Chociaż raz coś mi się udało. Wow, udało mi się.
Jezu, nie krzycz.
Cieszę się.
O, fuck, zmarnowałem.
Wow, uhu, nareszcie, kurde. E, nie mogę nic zrobić. Fuck off.
Ej. A.
Kurde, będę maszowała batonami, bo już nie mogę.
Fuck.
Palce mi już bolą, ratunku.
Gwiazd.
Oż ty.
A masz. I w ścianę.
E, fuck off. O Jezu, co nie możesz przegrać.
So.
Dobra, masz. Wygraj sobie.
Enjoying yourself so far?
Final round. Fight.
Ej, już nie mogę się drugi raz. Ej, patrz, tam jest taki łeb.
Myślałeś, że powtórzysz się tak ładnie?
No. Shit.
Nie wiem, już nie palce bolą, już nie wiem co wymyśleć, co za ruch wymyśleć.
Nie, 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 nie.
Nie chce mi się. Misiu? Już mam dosyć.
O.
<laughs> No, no nie poddawaj się tak łatwo.
O, chciałem zrobić. Weź options.
No, a... I co teraz?
Eee, naciśnij X. I ostatnie finishing moves. Po prostu w prawo. Naciśnij na D-padzie. Jeszcze raz. Jeszcze raz.
A, tu.
I to musisz ze średniej odległości.
Oznaki zapytania są najlepsze.
No to jest to, trzeba odblokować.
No to nie, tego na pewno nie zrobię. Tył, dół. Kurde. A. A!
Ale z nas lamusy.
A!
Nie potrafimy.
Ej, to jest moja pierwsza gra.
Nie no, jeszcze tutorial.
Świetnie. Jest to na pewno gra, w której najbardziej się męczę. Już dwadzieścia minut już mam dosyć.
Jeszcze czterdzieści.
Nie.
Wezmę sobie teraz... O, w sumie tym jeszcze nigdy nie grałem. Vicious.
Boż. No i co to?
No, bo wybraliśmy losowe i wtedy...
Nie wybrałam losowej.
A, no to a, bo chyba jak... Jak teraz wygrałaś, to wtedy chyba razem wybieramy. I wtedy losuję jeden z naszych wyborów.
Release the girl, beast. I will show you mercy.
Round one. Fight.
Idź stąd, bydlaku. No Boże.
Kurde, nie lubię dużych.
A ja nie... Ja też. <laughs>
O, <laughs> lol.
Jezu, nie, jestem zmęczona już.
A!
Rzucasz we mnie naczyniami.
Jak w domu.
<laughs> Co to było?
No, odciągnął.
Jezu, no jeszcze coś. No, nie mogę, no.
O, fuck.
Ratuj.
A!
Ej, to niby miało być ten super atak, kurde.
Nie, chyba ci po prostu nie wyszło.
No ale jak to? Boż. E, nie chce mi się już.
Czemu?
No bo ręce mnie strasznie bolą.
O! Może w końcu się coś uda.
Może chociaż sfiniszujesz.
Eee, przód, tył, przód, tył, X z bliska. Przód, tył, przód, tył. Kurde.
<laughs> O,
Właśnie nie wiem, czy to jest dziewczynka, czy chłopak.
dziewczynka.
Ciekawe.
Nie, wzięliśmy rematch? Nie, błagam.
A, o fuck, niechcący. Hej. No, Mortala już można było od czwartku kupić generalnie w niektórych sklepach. Także właściwie już od czwartku ma. W Ultimie można było od piątku już odebrać. Ła. Kropek, hałasujesz trochę. Co ona robi? No, P S cztery.
Kurde, nie umiem żadnych ruchów innych zrobić oprócz kurde walenia po mordzie.
Możesz sobie przejrzeć ciosy, chcesz?
Nie, i tak nie zapamiętam. To jest dla mnie jakaś magia.
Ale możesz sobie ustawić, żeby ci się wyświetlały cały czas na ekranie.
Tak, to co? Cały ekran by był zajęty tymi krzyżykami.
Nie, no to... Aż tak to nie wygląda.
Dobra, no zrób swój cios. No, nie możesz zrobić swojego X-raya, czy co tam?
A, ja nie chciałem X-ray. Ale skoro prosił. Wow.
Wiem, że na pewno będziesz chciał.
Round two. Fight!
Ja nie wiem, no.
Dobra, czemu zawsze hałasujesz w takich chwilach?
Bo to piesek.
A!
Jakoś nie umiem szybko chodzić tutaj.
Możesz zrobić swojego X-raya.
No i kurde, to jest jego X-ray, zajebisty. A.
Po prostu chyba...
Trzeba było puścić. Bo...
Tak, bo jak trzymasz, to możesz zrobić delaya.
Ale nudny ten X-ray. Co ty robisz, kurde, kłaniasz mi się?
No.
Słabo czuję się.
Nie, nie, nie.
Uhu, o! Udało mi się. Aż mnie zmroziło.
Round. Fight!
Nie umiem!
Widzisz? Nie ma bicia grubasów.
Co nic nie robisz?
No.
Za łokieć się <laughs> łapałeś! No Jezu, co ty tą babą masz? Ciągle czymś rzucasz. Idź stąd, babo!
Ej, nie bij mnie w kostkę. Mam żylaki.
<laughs> Idź stąd, babo!
Nie.
No, no.
Może w końcu mi się uda.
<laughs> Nie uda ci się. Nie uda ci się.
Playtime. Przód, tył. Przód, tył, X.
No, wydaje się banalne.
No. Przód, tył, przód, tył. Przód, tył.
Wyglądasz, jakbyś mnie napastował.
O, udało się w końcu.
O.
Yeah!
O jest.
Fuck.
<laughs> Hello. Halo.
<laughs>
Nie chcę tak brzydko wyglądać.